Aniela miała życie jak z bajki. Willa pod miastem, złote karty kredytowe męża i codzienne lunche z owocami morza. Do czasu, aż pewnego dnia wszystko posypało się jak domek z kart. Publiczny skandal z udziałem męża, a potem szybki spadek z piedestału prosto na blokowisko. Zamiast szampana zimna woda z kranu, zamiast prywatnego kierowcy tramwaj pełen pasażerów. Z walizkami pełnymi markowych ubrań i pustym portfelem Aniela musi nauczyć się żyć na nowo. Blok, sąsiedzi, nowa praca. To nie jest świat, w którym się wychowała, ale jak to mówią, co cię nie zabije, to cię wzmocni. I tak Aniela z charakterem i humorem zaczyna odkrywać, że życie bez złotych kart może mieć swój nieoczekiwany urok. Po drodze planuje zemstę, poznaje realia, których wcześniej nie znała i zyskuje poczucie sprawiedliwości, które wcześniej było jej obce. Bo choć spadła z tronu, to wcale nie zamierza się poddać. Wręcz przeciwnie, chce wrócić na szczyt, ale tym razem na własnych zasadach. Aniela pokazuje, że upadek może być początkiem czegoś zupełnie nowego.